Jesteś jak po maratonie wdech, jak po awanturze dłużej szedł.
Artystów przygotowali Piotr Grymuza, Dominika Kłębukowska-Wąchocka, Aleksandra Rudzińska-Jemielniak oraz Jolanta Grabowska. Mnóstwo przygotowań, a jaki efekt końcowy?
No myślę, że koncert był przepiękny, przepiękny, a dzieje się on już od ponad 20 lat, także jest to taki doroczny koncert, do którego się przygotowujemy zawsze kilka miesięcy. No i myślę, że zarówno dzieci, jak i młodzież, a była to liczna grupa reprezentantów placówki, bo ponad 100 osób, no przygotowała się świetnie, o czym świadczył także aplauz publiczności.
Koncert został uświetniony przez gości specjalnych Michała Kożucha i Sylwestra Pudelskiego. Publiczność mogła posłuchać gry na pianinie i trąbce. Ich występy były profesjonalne i z pewnością inspirujące dla młodego pokolenia. To wydarzenie pokazało, że muzyka faktycznie potrafi łączyć pokolenia. Kolejną okazją do połączenia się wspólnie będzie 45-lecie Powiatowego Młodzieżowego Domu Kultury w Lubartowie. Zapytaliśmy panią dyrektor Jolantę Tomasiewicz, czy może zdradzić dla nas trochę szczegółów odnośnie zbliżających się obchodów.
Tak jak powiedziałam, dzisiejszy koncert był takim preludium do obchodów jubileuszu 45-lecia, które zaczynają się w maju. I pierwszym takim dużym wydarzeniem będzie fantastyczny koncert fantastycznego jazzmana amerykańskiego Stana Breckenridge'a i zespołu Glam, z którym on teraz współpracuje.
Jest to przyjaciel placówki. On był już w Lubartowie dwa razy i tak się stało, że po prostu gdzieś tam pamiętał te wcześniejsze występy i no, przyjął zaproszenie. Mhm.
Czyli będzie się działo.
Będzie się działo, bo potem będzie też taka propozycja, będzie spektakl teatralny, propozycja dla rodziców naszych wychowanków, bo to jest spektakl dla dorosłych, przygotowany przez rodziców wychowanków. No i potem jeszcze masę różnych wydarzeń, ale większość z nich skierowana oczywiście dla tych najważniejszych, czyli dla dzieci i młodzieży.
Czyli co, serdecznie zapraszamy.
Oczywiście serdecznie zapraszamy nie tylko społeczność PMDK-u, ale także środowisko lokalne z całego powiatu lubartowskiego.
Różnorodność repertuaru, jak i staranność wykonania, a także umiejętność przekazywania emocji, to wszystko razem stworzyło kolejny już niezapomniany koncert. Czy jest możliwe, żeby z roku na rok poprzeczka była postawiona jeszcze wyżej?
Poprzeczka jest może wyżej, ale to z tego powodu, że mamy teraz przepiękną salę widowiskową, mamy przepiękne i wspaniałe warunki pracy, ale warunki także występów scenicznych. Ale chcę powiedzieć, że nigdy nie brakowało w PMDK-u zdolnych wychowanków. Myślę, że to się nie zmienia, że dzieci są po prostu zdolne, uzdolnione, chcą się pokazywać na scenie, chcą się prezentować przed rodzicami, przed rówieśnikami, no i po prostu przed społecznością lokalną.
Serdecznie gratulujemy młodym artystom pięknych występów, a także należy się uznanie dla wychowawców, którzy z pewnością poświęcili wiele czasu, aby osiągnąć tak dopracowany efekt.